Za nami pierwsza pętla piątkowego etapu rajdu Akropolu. Choć ostatnie dni były niezwykle deszczowe, wygląda na to, że pogoda zaczęła się stabilizować. Niestety nie miało to większego wpływu na zespół M-Sportu, który ponownie walczy z problemami technicznymi. Z etapu wycofał się Loubet, a na strefie zmiany opon swoją rajdówkę naprawiał Tanak, przez co zaliczył 22 minuty spóźnienia i w konsekwencji ponad 3,5 minuty kary. Po czterech próbach na czwartej pozycji ex aequo są Lappi z Fermem oraz Evans ze Scottem, tracąc do liderów 15,6 sekundy. Trzecie miejsce zajmują otwierający trasę liderzy klasyfikacji sezonu Rovanperä i Halttunen. Finowie mają 5,8 sekundy straty do prowadzących. Drugie miejsce w rajdzie to Ogier i Lande. Francuzi, którzy pauzowali ostatnie dwie rundy, plasują się 2 sekundy i 0,4 za pierwszym miejscem. Na czele Belgowie Neuville i Wydaeghe. Zwycięzcy ubiegłorocznej edycji Akropolu jadą bardzo dobrze i jak na razie odpierają ataki Toyoty. W kategorii WRC2 na czele Fourmaux i Coria, którzy o 8,6 sekundy wyprzedzają Rossella z Dunandem. Na trzeciej pozycji są reprezentanci ORLEN Rally Teamu Kajetanowicz i Szczepaniak, najszybsi wśród załóg prywatnych.
Od zapoznania z trasą minęło kilka dni, sporo wody przepłynęło tymi odcinkami specjalnymi i jest mnóstwo kamieni, duże koryta wypłukane, więc no nie jest to ta sama trasa, którą mam zapisaną w notatkach, którą mam zapamiętaną w niektórych momentach. Trzeba szybko zmieniać plany w trakcie zakrętu nawet, więc myślę, że trzeba mieć szerzej otwarte oczy niż zazwyczaj, ale póki co jesteśmy zadowoleni. Cieszę się jazdą, choć jest to jazda bardzo wymagająca dla samochodu, nie tylko dla nas. Przed nami kolejne odcinki. Zamierzamy jechać szybko, bo tak trzeba jechać, żeby walczyć z najlepszymi na świecie.
12. miejsce WRC2 i 9. WRC2 Challenger zajmują Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk. Do końca etapu pozostały dwa odcinki specjalne. Oglądajcie zmagania na żywo na antenie Motowizji.